W Centralnym Ośrodku Sportu i Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Szczyrku od 29 kwietnia do 2 maja odbyło się zgrupowanie selekcyjno-naborowe kadry narodowej juniorów, juniorów młodszych i młodzików.
Rozpoczniemy naszą tegoroczną pracę z kadrą kadetów juniorów. Mamy grubo ponad 100 osób na tym zgrupowaniu, a my <laughs> musimy z nich wyłonić tych najlepszych, wyłonić tych, którzy się będą dalej szkolić, przygotowywać do Mistrzostw Europy w Rimini. Na razie przed nami Mistrzostwa Polski, które będą takim pierwszym ważnym, bardzo ważnym testem. No, w zasadzie mamy jeszcze turnieje rankingowe, które też tych zawodników testują, przyznajemy im punkty, więc w jakiś sposób ich szeregujemy, klasyfikujemy, ustalamy, który z nich jest najlepszy, który w jakiej konkurencji nadaje się do tego, żeby reprezentować Polskę na najważniejszych imprezach.
Przez cały rok trzeba ciężko pracować, nawet jak już się dostanie do tej kadry, żeby później wyniki na zawodach były takie, jak tego chcemy. No i przede wszystkim trzeba się bardzo postarać, żeby się do tej kadry dostać, bo teraz tutaj na tych treningach są naprawdę jedni z najlepszych zawodników w Polsce. Na późniejsze mistrzostwa rangi międzynarodowej dostaje się jedna osoba, która wygrała daną konkurencję i pierwsza osoba z rankingu, który mamy, z punkty zdobywamy za zawody, za zgrupowania i tak dalej. A wygranie takich zawodów to nie lada wyzwanie ze względu na to, że przyjeżdża na nie elita z całej Polski, która przeszła eliminację w województwach, więc trzeba się naprawdę postarać. Ja już ćwiczę prawie 10 lat. Zaczęłam w szkole podstawowej, gdzie właśnie klub z Krakowa przyjechał, zrobił pokaz, bardzo mi się to spodobało. Już od paru lat osiągam dosyć wysokie wyniki rangi międzynarodowej. Jestem z tego dumna, ale uważam, że nadal trzeba ciężko pracować, żeby utrzymać formę, a nawet ją polepszyć.
To jest, że tak powiem, naturalna kolej rzeczy, że niestety nie wszyscy, którzy teraz już dostali możliwość, takie wyróżnienie od swoich własnych trenerów klubowych, że mogą tutaj przyjechać, mogą trenować w takim gronie z trenerami kadry narodowej, ale niestety nie wszyscy mogą jak zawsze pojechać na najważniejsze zawody i wszyscy tutaj ciężko pracujemy, ciężko trenujemy, żeby móc dostać kolejne takie wyróżnienie, żeby mieć taką możliwość reprezentowania i swojego kraju, i samego siebie tak naprawdę, żeby móc zaprezentować swoją ciężką pracę i jej efekty przede wszystkim na Mistrzostwach Europy. Ciężko pracuję nad tym, żeby znaleźć się tam. Po prostu wiem, że muszę poświęcić siebie w całości tak naprawdę. Wiem, że muszę bardzo ciężko pracować, wiem, że muszę progresować cały czas po prostu jako karateka, jako osoba, żeby znaleźć się w takim miejscu, w jakim chcę się znaleźć.
Poziom jest całkiem niezły, oni są przygotowani, to są najlepsi zawodnicy z klubu, więc w jakiś sposób wyselekcjonowani. Chociaż my wymagamy od nich więcej i według naszych standardów muszą jeszcze troszkę popracować, żeby zostać tymi najbardziej Między innymi również po prostu motorycznie sprawnymi zawodnikami. My w karate lubimy wyzwania. My trenujemy karate po to, żeby walczyć. Jesteśmy ludźmi walki. Im cięższy przeciwnik, im trudniejszy przeciwnik, mniej wygodny, tym bardziej się mobilizujemy. Myślę, że podobnie zadziałała pandemia, podobnie zadziałały różnego rodzaju trudności.